Minecraft Bedwars, ale to short edycja lag. Runda wystartowała i mam nadzieję, że w tym wideo nie będzie lagów. To lecim na Szczecin. Zajęcie lagi. Coś czuję, że mu tylko strefę założyłem przez lagi. Okej. Raczej fireballi nie będę dzisiaj robił. Raczej fireballi nie będę dzisiaj robił. A jednak robię. Kur... Nie będzie dzisiaj wygranej gry. No. Short się zakończył dzisiaj dupnie. Dostarczono mi. Tak, router. Od dzisiaj to jest pan routerek.